Hej, czołem. Pamiętacie, jak pisowcy nas mamili kontraktami, że za pomoc naszemu przyjacielowi ze wschodu, który prowadzi wojnę z Rosją, że za naszą pomoc będziemy mieli kontrakty. Będziemy mieli kontrakty na karabinki Grot, które przekazaliśmy, ale kolejne to już będzie kontrakt, będziemy mieli pieniądze za to. sto rosomaków, najnowocześniejszego sprzętu Wojska Polskiego, kołowych trans- transporterów opancerzonych oddaliśmy za friko, ale Morawiecki mówił, że mamy kontrakt na sto pięćdziesiąt rosomaków. Będziemy na tym zarabiać, super na tym wyjdziemy. No i co? No i okazuje się, że na przykład te karabinki sobie wzięli, ale kontraktów to już nie podpisali. Rosomaczki to sobie wzięli, ale kontraktów nie podpisali. A kto podpisał kontrakty? No na przykład oka- okazało się, że wybrali inne karabinki, czeskie karabinki wybrali. I o tym będziemy sobie dzisiaj rozmawiać, ale najpierw kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcja i udostępnienie. Zaczynamy. Żeby porównać sobie skalę po prostu tej obłudy i tego mamienia nas, Polaków, że cokolwiek mogliśmy zarobić, albo przynajmniej wyjść na zero na tej wojnie, no to mamy artykuł z szesnastego marca dwadzieścia trzy i wtedy portal Defense dwadzieścia cztery pisał tak. Grot został wybrany przez Ukrainę między innymi ze względu na swoją wysoką niezawodność i dużą tolerancję na jakość amunicji używanej do niego. Jest to bardzo ważne, ponieważ w warunkach wojennych na Ukrainę przychodzi różna amunicja różnej jakości. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Polska w ramach pomocy przekazała bezpłatnie partię karabinków Grot. W, w dostępnych komentarzach jest on chwalony przez żołnierzy ze wschodu. P G Z S A i zależna spółka Fabryka Broni Łucznik Radom negocjowała sprzedaż dużej partii tej broni yy, u naszego wschodniego sąsiada. Będzie ona kupiona już na komercyjnych zasadach, choć nie wiadomo, kto za nie zapłaci. Możliwe, iż środki na ich zakup będą pochodziły z europejskich funduszy wsparcia. No a teraz mamy kolejny artykuł, już Przypomnę, to był marzec dwudziesty trzeci, teraz mamy grudzień dwudziesty czwarty i mamy artykuł z czternastego grudnia dwudziestego czwartego i co? I figa z makiem. Strefa obrony kropka p l pisze tak. W ciągu kilku miesięcy od podpisania umowy w sprawie transferu technologii no, nowoczesnej broni strzeleckiej ukraiński przemysł zbrojeniowy rozpoczął produkcję czeskiego karabinka C Z Bren dwa. Wkrótce ukraiński przemysł będzie też samodzielnie wytwarzał do niego amunicję. Na początku obecnej dekady, jeszcze przed wybuchem gorącej fazy wojny, polska zbrojeniówka była zainteresowana dostawami broni strzeleckiej dla sił zbrojnych Ukrainy. Według doniesień medialnych fabryka broni Łucznik Radom, to firma należąca do Polskiej Grupy Zbrojeniowej, chciała zaoferować Ukraińcom swój flagowy wyrób, a więc karabinek M S B S Grot. Ostatecznie jednak z różnych przyczyn do podpisania kontraktu nie doszło. Nie doszło również do podpisania umowy dostawy broni z Radomia do ukraińskiej armii, która w marcu dwudziestego trzeciego zapowiedziała, zapowiedział ówczesny premier i szef resortu obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Stwierdził on wówczas, że zamówienie jest pewne oraz że nie będzie ono śladowe. Żadnego, żadne szczegóły ewentualnego kontraktu nie zostały ujawnione, ale wówczas, wiosną dwudziestego trzeciego, jego podpisanie wydawało się prawdopodobnie, prawdopodobne. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Polska przekazała bowiem Siłom Zbrojnym Ukrainy dużą partię karabinków Grot w ramach donacji, a polska broń była chwalona przez użytkowni-, <laughs> użytkujących ją żołnierzy. No, no czego nie rozumiecie? Za darmochę to bierzemy, a jak już by trzeba było płacić, to nie. Kolejny kontrakt, kolejny wał. Czyli co? Jak groty za darmo, to okej. Jak trzeba płacić, no to już nie bardzo. Jak trzeba kupić, to nie bardzo. No jak będziecie mieli jakąś darmochę, to chętnie weźmiemy. Ja pierdzielę. Wiecie co, przypominają mi się te ogłoszenia nieraz na O L X-ie, że oddam, jak ktoś ogłasza, oddam za darmo jakiś tam tapczan, jakieś meble, nie? To dzwoni pacjent i mówi, panie, a to będzie z wniesieniem? <laughs> Kurczę, on chce to wziąć? Ja to wezmę, tylko weź mi, panie, to jeszcze wnieść. No jak to bez wniesienia? A kto mnie to? Ja to mogę od pana wziąć, tylko ktoś by musiał to znieść, wnieść. No ludzie są nieraz bezczelni. Ale ten pan od Day Day też jest bezczelny i jakoś wrażenia to na nas nie robi, nie? Także Rosomaki też dostali za darmochę, chyba sto sztuk, nie, nie, dokładnie nie pamiętam, na pewno sto sztuk albo więcej nawet. I to jest wtedy ok, ale jak Rosomaki trzeba kupić, to już nie jest ok. I również tutaj mamy porównanie.
Porównywaliśmy groty, artykuł był z szesnastego marca dwudziestego trzeciego i aktualnie <laughs> informacja z grudnia dwudziestego czwartego. Jeżeli chodzi o rosomaki, to jest informacja z kwietnia dwudziestego trzeciego i z listopada dwudziestego czwartego. No i co tutaj czytamy? Krótko. Gazeta Prawna kropka p l. piątego kwietnia dwudziestego trzeciego. W środę podczas swojej wizyty w Warszawie prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski spotkał się między innymi z premierem Mateuszem Morawieckim. Podczas spotkania w K P R M w obecności Żeleńskiego i Morawieckiego podpisane zostało między innymi porozumienie o współpracy w zakresie wspólnego wytwarzania amunicji czołgowej kalibru sto dwadzieścia pięć milimetrów. Później prezydent Żeleński i premier Morawiecki podpisali także list intencyjny o współpracy w zakresie dostaw sprzętu obronnego, w szczególności K T O Rosomak. O szczegółach poinformował po spotkaniu we wpisie na Twitterze rzecznik rządu. I co ten rzecznik na Twitterze napisał? To jest bardzo ważne. Jednym z głównych tematów rozmów była kwestia zakupu, zakupu polskiego sprzętu wojskowego przez stronę ukraińską, która kupuje od polskich zakładów sto pięćdziesiąt rosomaków. Kupuje! Trzy kompanijne moduły ogniowe R A K, sto pocisków do zestawów rakietowych Piorun. Hmm. Gdzie te zamówienia? Jak już kupili, gdzie te pieniądze? Wyparowały? No nie wyparowały, bo mamy tutaj r p kropka p l, portal w w w kropka r p kropka p l i artykuł z dziewiętnastego listopada dwudziestego czwartego, gdzie czytamy dosłownie trzy zdania. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego podczas wizyty prezydenta Żeleńskiego w Polsce ogłoszono, że Ukraina kupi od nas sto pięćdziesiąt transporterów opancerzonych Rosomak, kilkadziesiąt samobie-, samobieżnych moździerzy Rak i rakiety do zestawów przeciwlotniczych Piorun. Wartość takich umów to byłoby kilka miliardów złotych. Jednak do realizacji tych zapowiedzi nie doszło i obecnie nic nie wskazuje, by dojść miało. Choćby dlatego, że realizacje polityczne, choćby dlatego, że relacje polityczne na linii Warszawa-Kijów, które zawsze, które zawsze w tego typu transakcjach mają znaczenie, mocno się ochłodziły. Do realizacji tych zapowiedzi nie doszło i obecnie nic nie wskazuje, by miało dojść. Groty za darmo? Okej. Płacić? Nie, nie, panie, gdzie płacić? Rosomaki za darmo? Okej. Rosomaki, kontrakty, kupywać, płacić? Nie, panie, tyle to nam nie trzeba. Pakiet pomocowy sto milionów euro, który Tusk wysyła do naszego wschodniego sąsiada? No jasne, w każdych ilościach przyjmiemy. Pakiety pomocowe bierzemy, kontrakty nie. A tak miało być pięknie.
Pakiet pomocowy w każdych ilościach. czterdziesty piąty pakiet pomocowy Tusk wysyła jako prezent chyba świąteczny. Prezent o wartości sto milionów euro. Ale kontrakty nie, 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 nie. A ja się jeszcze pytam, co z kontraktami na odbudowę. Bo każdy mówi, no będziemy tutaj pomagać, później skończy się wojna, będzie trzeba tutaj odbudować, bo tam wiadomo, rakiety leciały na Kijów, na Odessę, na inne miejscowości, to tutaj nasze firmy wejdą, będą zarabiały, kasa wróci do Polski, bo tam zarobią, a tu będą wydawać nasze polskie firmy. No. Zamiast tych kontraktów, jakichkolwiek kontraktów, to będzie rozkaz od pana Trumpa naprzód zapewniać bezpieczeństwo, rozlokować wojsko polskie na terenie i tyle. Fajnie? To jest polityka rządów pisowsko-peowskich. Gratuluję. Na koniec kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcja, udostępnienie. A jeżeli masz ochotę wesprzeć rozwój kanału, w opisie pod filmem są różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym i oglądającym oczywiście serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.